Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Maciachowym kanale Mordeczki. To jest jakiś hit. W sensie, ciężko mi tutaj jest cokolwiek opisać, bo dosłownie kilka dni temu dołączył do nas Abra i Bobo i było boom, Herobrine był mega zły, chłopaki byli jacyś mega tacy, wiecie, no po prostu szaleni, a teraz mamy kilka dni później i nagle oni zniknęli. No to jest mega dziwne. Do tego jeszcze w międzyczasie pojawiła nam się nowa postać zielona, która podobno chciała nas z tej bariery uwolnić. Cały czas nie wiemy, kto to jest i tak naprawdę jakie ma zamiary. To jest po prostu mega pogmatwane, mega, mega dziwne, ale słuchajcie, co tu się dzieje, czy wy to właśnie widzicie? Cała tablica Herobrine'a, która była czerwona, zmieniła się na właśnie kolor zielony. Ten sam kolor, którego używa ta właśnie zielona postać, ten zielony gość, który nie ma nazwy, ro-, robocza nazwa zielony gość, więc mordy, my tam pójdziemy, przeczytamy to i mam nadzieję, że coś, coś się tutaj, no po prostu wyjaśni, czemu, czemu tutaj takie rzeczy, takie cyrki się dzieją, także po prostu przejdźmy do roboty. Macioch, ej, to jest nawet do mnie! Ej, to jest nawet do mnie, a ja nie wiem, czy ktoś to czytał wcześniej, bo jak widzicie, ja tutaj jestem sam na barierze totalnie. Dobra, Macioch, już wiem, jak was uwolnić, dobra! Okej, dobra, dobra. E, nie było prosto, ale mogę was uratować. No to świetnie! Ej, to epicko akurat, tylko dlaczego jestem sam w takim razie? E, póki co mogę uratować tylko ciebie, ale na resztę też przyjdzie pora. Ej, dobra, dobra, tutaj nie rozumiem tego, w sensie rozumiem, co to znaczy, ale okej, to mi się zaczyna mniej podobać po prostu. Dlaczego tylko mnie? Fajnie, że będę e, jakby wyzwolony, tak? Ale kurde, no chłopaków też trzeba uwolnić, także to nie jest już takie cool. No ale dobrze, em, żeby się stąd wydostać, musisz oddać wszystko, co masz do skrzyni w świątyni tego Herobrine, a potem wskoczyć do ofiaromatu. Co? No przecież kolesia powaliło. No dobra, nie mam itemów ważnych. No mam trzynaście dirta, dwa jakieś mięska dziadowe i mieczyk, mieczyk, no prawie nowy, słuchajcie, prawie nowy, bo y, wczoraj go sobie kraftowałem, także itemy nie są cenne, ale mam wskoczyć do ofiaromatu? Ej, no tak nie może być, słuchajcie, no, no, no to mi się coraz mniej podoba. Jeśli tego nie zrobisz, to się nie uda. Musisz mi zaufać, pośpiesz się, powodzenia. No lol, no... No nie, no dobra, słuchajcie, mordeczki, wy oglądajcie do końca ten odcinek, żeby się przekonać, czy ta, ten zielony gość naprawdę chce nas uratować, czy to jest tylko mm, jakieś, słuchajcie, kłamstwo. Może to jest Herobrine, może to jest ktoś po stronie Herobrine'a, a może to jest po prostu jakiś troll, więc oglądajcie do końca i subskrybujcie ten kanał, ponieważ odcinki są codziennie, ale jeżeli nie zostawicie suba, no to słuchajcie, z, z, no, będziecie mieli problem z prawem, bo jest ustawa, no ja wam, słuchajcie, powiem, tylko, tylko słuchajcie, żeby nikt nie podsłuchiwał. Jest ustawa, że macie trzy sekundy od teraz, że na zasubskrybowanie. trzy, dwa, jeden. No dobra, i ten, kto zasubskrybował, ten jest gość i może spać spokojnie, a ten, kto nie zasubskrybował, powinien się o trzeciej w nocy spodziewać gościa. Ja nie wiem, słuchajcie, może jakiegoś złego spajka o trzeciej w nocy, ale prawdopodobnie będzie to jakiś smutny krawaciarz w garniturze, yy, zapuka o trzeciej w nocy, także mordeczki, subskrybujcie, bo odcinki są codziennie i jeszcze, yy, słuchajcie, mam do, wam do pokazania takie coś, jakby nic o tym nie powiem, ale, ale mogę wam pokazać, także bądźcie czujni. A teraz tak, wbijamy oczywiście do tej jego głupiej świątyni.
No i dobra, słuchajcie, odłożę te itemki, rzeczywiście zaufam, wiecie co, zjem sobie jeszcze, patrzcie, pyk, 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 zjem sobie, żeby sobie uzupełnić chociaż to pół mięska, bo może się przydać. A teraz wbijmy do ofiaromatu. Oczywiście ja tego nie, nie, nie niszczę, bo ten zielony gość pisał, że jego wskazówki i rzeczy, które on robi, one znikają same, także o to się nie muszę bać. Wbijmy sobie po prostu tam na dół. I tak naprawdę nic mi nie szkodzi wskoczenie do tego ofiaromatu. Tak naprawdę, ziomeczki, nie mam żadnych itemów, nikogo tu nie ma, nie skompromituję się przed nim, więc chyba będziemy mogli to zrobić. Ale przed tym przypomnę o subskrypcji. Mordy, musicie subskrybować. Dobra, a my teraz tak po prostu, <laughs> czy skaczemy, no... No, no nie wiem, jakby tak jak mówię, z jednej strony nie chcę, bo naprawdę to może być po prostu głupi troll, z drugiej strony nie mam nic do, do stracenia, więc trzy, dwa, jeden, go! No i co się teraz stanie, ziomki, co się teraz stanie? Przecież ja zaraz... Co? Przecież ja zaraz spadnę, to chciałem powiedzieć, a... Wow, się przeniosłem gdzieś, ja jestem na jakiejś wyspie! Ej, poczekajcie, to jest wszystko, to jest jakieś miasto pod... Wow! Ej, to jest ocean lawy! Ej, to jest ocean lawy, o którym kiedyś wspominał Abra i Bobo. Boże, co się tutaj wydarzyło właśnie? Tam jest jakieś w ogóle kolorowe bloki, to wygląda jak... Jak parkour, nie wiem co to jest. Jestem na skyblocku jakimś, to jest ewidentnie skyblock, patrzcie, są wysepki połączone ze sobą. Ej, to jest posrane. Ej, ja jakby wyszedłem z bariery, tak! Ej, w sumie to tak, ja mam się cieszyć czy nie, bo z jednej strony się cieszę, bo nie ma mnie w barierze, z drugiej strony jestem przerażony, bo nie wiem gdzie jestem, wiecie o co chodzi, to jest, to jest straszne, jestem ewidentnie gdzieś mega wysoko. Ewidentnie na skyblocku tu jest bedrock. Dobra, nawet widzę tabliczki, zaraz będziemy musieli je przeczytać, ale... Ale zobaczmy, słuchajcie, jest drzewo, zobaczmy skrzynię. Jest lód, żeby... Ej, to jest ewidentnie po prostu zwykły skyblock. Zobaczmy teraz może tę wysepkę, słuchajcie, ja nie wiem, czy powinienem, ale ta lawa jest po prostu przerażająca. Jak spadniesz, to po prostu nie żyjesz. Dobra, czyli widzę, że to jest to samo. Pytanie, słuchajcie, czy tutaj trafił Abra i Bobo? Ej, to jest możliwe, to jest możliwe, tylko pytanie, czy to jest kolejna pułapka Herobrine'a, czy to jest naprawdę, mm, czy to jest po prostu coś lepszego. Dobra, przeczytajmy, bo widzę, że ktoś tutaj musiał być. Patrzcie, jest crafting, jest piecyk, to wszystko jest rozbudowane. Przeczytajmy w takim razie te tabliczki. Odblokowałem ofiaromat, ła! Ale póki co, dam wam jeszcze chwilę, nacieszcie się niby wolnością. Za jakiś czas będzie, będziecie musieli składać mi ofiary i będziecie wszystko robić. Ja, ja już się gubię. I będziecie robić moje zadania i polecenia, wszystko, co będę wam kazał. He, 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 he. To ja mam władzę, pozdro. No nie! Ej, to... Słuchajcie, nie jest podpisane w to, to w żaden sposób, ale to by znaczyło, że tutaj nas przeniósł Herobrine, a to by z kolei znaczyło, że zielonym gościem też był Herobrine. O nie, o nie, słuchajcie, słuchajcie, no ja jestem sam na serwerze. Możecie zobaczyć. Niektórzy z was pisali, że, na, na, że ktoś może na Vanish to robić. Ziomki, Vanish nie zakrywa kolesia na tabie, tylko skin. Robi tak jakby niewidkę, to także to jest w ogóle mm, bzdura jakaś. Jestem sam na serwerze, nie miał kto tego zrobić totalnie.
I, i teraz, i teraz co? Ja nie wiem, czy ja tutaj... Dobra, zwiedźmy to w takim razie. Tutaj póki co nie ma co robić, w sensie... Okej, mam mączkę kostną, żeby sobie urosnąć drzewka, lawę, wodę, żeby mieć generator, e, lód, żeby... Żeby mieć chyba wodę kolejną, bo tak mi się wydaje. Ale słuchajcie, to jest ofiaromat, czyli to jest Herobrine! To wszystko było zaplanowane, a te, ten zielony gość to była tylko intryga Herobrine'a. Boże, nie wiem, co teraz powiedzieć, nie wiem naprawdę, co teraz zrobić. Yy, tutaj widzę, że no, nie no, słuchajcie, ewidentnie ktoś tu był. Ja nie wiem, czy w ogóle mogę tu chodzić, czy to jest bezpieczne, ale te wysepki są jakoś rozbudowane, więc może po prostu spróbujmy je zwiedzić, bo patrzcie, no tu jest generator kobla. Tak, to jest generator kobla, czy, czy mi się wydaje? Nie wiem, w którym miejscu by zbierać, ale dobra, nieważne. Tutaj są... Tu są rzeczy normalnie, patrzcie, ile ktoś ma zboża. Pytanie tylko, czy to jest naprawdę Abra i Bobo, może to jest ktoś jeszcze inny. Dobra, tutaj jest nawet drugi poziom, patrzcie, no ktoś ma... Normalnie ktoś ma farmę zboża. Ej, wiecie co? Może, słuchajcie, żeby się nie marnowało to zboże, to ja bym zasadził, słuchajcie. Patrzcie, to może ja bym sobie zebrał troszkę i zasadził. Ja nic nie ukradnę, bo, bo to i tak wyrośnie, słuchajcie. A, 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 a będę miał przynajmniej jedzonko, tak? Tak mam nadzieję, że, że nikt się nie zezłości, ale patrzcie, oczywiście tutaj sieję i jeżeli ktoś tylko tutaj wróci, no to najprawdopodobniej już będzie miał to mm, wyrośnięte, także... Także no stress, proszę się tutaj nie spinać. Nasionka oczywiście odkładamy, a, a to, to se wezmę, żeby mieć chlebki, ok? Żeby po prostu, mm, żebym tutaj po prostu nie umarł. Dobra, także siedem chlebków mi wystarczy, to odkładam elegancko. No i chciałbym to zwiedzić bardziej, czy tutaj coś jest? No tak średnio. Ej, tam można zejść, dobra, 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 ja muszę tam zejść. Na of- y, jakby przy ofiaromacie jest, jest jakieś wejście, gdzie ja się w ogóle podziałem? Ej, gdzie są wszyscy? Dobra, tutaj sobie przeskoczę, bo jest kolejna skrzynia. Kolejne itemy, nawet ktoś ma blok że... Blok żelaza. Skąd, ja się pytam, w takim miejscu żelazo? Dobra, tutaj nawet nie ma po co wchodzić. Yy, I teraz tak, yy, chciałbym sobie... Ło! Chciałbym sobie wrócić, tylko ostrożnie, bo nawet taki najprostszy parkour może tutaj robić problemy w takich e, stresujących okolicznościach. I teraz tak, jak ja mogę tutaj zejść? Dobra. E, w takim razie schodzimy sobie na dół, zobaczymy ten ocean lawy. Mam nadzieję, że tam nic nam niezłego nie czeka. Potem z wejściem <laughs> może być problem, bo, no kurde, jednak schodków tutaj jest dużo, ale jak to wygląda? To jest chore. To jest po prostu, słuchajcie, chore. Ale póki co nie panikujmy. Mam nadzieję, że tutaj jest Abra i Bobo w rzeczywistości. Mam nadzieję, że Agent i Elviso tutaj też trafią, bo... Wow! O kurde, ej, ja tutaj nie wrócę. Będę musiał w takim razie skąd inąd chyba zabrać Dirta. Ej, bo ja, ja tam nie wskoczę, wiecie, no bez, bez tego Dirta, także mam nadzieję, że jakoś to sobie ogarnę, ale Agent i Elvis teraz zostali sami w barierze. Tam jest wiadomo Herobrine, on może im naprawdę zrobić krzywdę. Ej, serio, jakby to jest tak wysoko. Lol, jak to jest... A to jest skrzynia w ogóle. Okej. Lol, to jest dirt! Dobra, to biorę dirta w takim razie. On jest chyba niczyj, więc... A tam widzę, że nic nie ma, jest tylko obsydian, jest kobel, czyli tam po prostu chyba ktoś wylał wodę niechcący. E, na dole, słuchajcie, zobaczmy, czy coś tutaj było na dole ciekawego, bo... A, tu jest ten parkour, okej.
Okej, tu jest ten parkour, tylko gdzie on prowadzi, tego nie wiem, słuchajcie, bo ja tutaj nie jestem dobry w parkura, więc tak, e, podróż po tych schodach wykorzystajmy na chwilę, słuchajcie, żeby się po pierwsze rozejrzeć, a po drugie, żeby rozkminić. Teraz pójdę na tę moją wyspę, bo jeżeli zostałem zrespiony na tej wyspie, to rozumiem, że ona mi została przydzielona, ogarniemy ją sobie, ale podróż teraz tę mm, piękną po tych dirtowych schodach, ach, Bobo, słuchajcie, Bobo nie mógł tego zrobić, on by nie zmarnował tyle dirta, więc e, wykorzystajmy, żeby się zastanowić. Dlaczego tutaj zostałem przeniesiony? Bo naprawdę zostałem uwolniony z bariery i to się zgadza. Tylko pytanie, dlaczego ktoś mnie tutaj przeniósł? Bo ewidentnie, słuchajcie, tutaj jesteśmy uwięzieni. No sami zobaczcie. Tu nic nie ma. Ja jestem na kordach, słuchajcie, na normalnych kordach. No to są normalne kordy tak naprawdę. E, więc dlaczego tutaj takie, słuchajcie, dziwne rzeczy się dzieją? Taki młyn, słuchajcie, że nie ma żadnego bloku tutaj. Naprawdę, to wygląda jak sprawka Herobrine'a, bo jeżeli Herobrine mógł zrobić taką barierę, jaką zrobił do tej pory, no to w takim razie mógł też zrobić coś tak chorego, a to nawet wydaje się bardziej chore, co prawda... Ej! Tutaj jest netherrack! Ej, dobra, słuchajcie, ja nie wiem, czy ja mogę tam przejść. Wiecie co? Nie, ja tam nie wejdę nawet, tam jest netherrack, co mi przypomina o Herobrine, co jeżeli to jest jego wyspa? Nie, no to musi być jego wyspa. Ej, to musi być jego wyspa, słuchajcie, to jest ewidentnie jego e, sprawka. Ja tam nie skaczę do tego ofiaromatu, absolutnie nie. Ja tutaj wracam na swoją wysepkę e, i mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie spoko. Także, no, ziomeczki, witam was na maciochowym skyblocku. Mam nadzieję, że tutaj nie będę pojedyn-, jakby e, samemu. Ej, bo boję się, że... Wiecie co, nie, dobuduję tutaj coś, bo boję się, że to drewno mi spadnie, a ono jednak będzie mega ważne. Także mam nadzieję, że chłopaki tutaj dołączą, albo że już dołączyli, tak bym obstawiał, no ale... Kurde, no pewności nie mogę mieć tak naprawdę, więc mam nadzieję, że agent Elvis dołączył, Abra Bobo już dołączyli. Mm, wtedy jakoś sobie poradzimy, słuchajcie, w grupie zawsze sobie jakoś poradzimy, zawsze będzie raźniej z tym Herobrine'em walonym. Ale to mnie nie napawa optymizmem, bo mieliśmy być wolni, a się okazało, co się okazało. Dobra, muszę dirtem w takim razie rozbudować tę wysepkę, żeby mi te sadzonki, sadzonki i patyki ewentualne tutaj spadły. Nie wiem, czy ja w ogóle mogę się... O nie, o nie, moby teraz będą się tu respić. Sami zobaczcie, słuchajcie, tam są moby. Patrzcie, dobra, mam, mam sadzonkę, mam sadzonkę, więc jest dobrze, Od, odłożę ją teraz. Boję się, że to zaraz moby mi się tutaj zrespią. To by... Ej, tam jest skrzynia w ogóle. Ej, tam są skrzynki. Tylko patrzcie, do tej pory żadna wysepka nie jest jakby e, z tych skrzynek zasiedlona, także wolę, wolę jakby, wiecie, tutaj nie wychodzić przed szereg, nie, nie, nie. Ja to zostawię, ja tutaj nic nie robię, ja tylko poproszę e, dirta mojego. Także słuchajcie, mam drewno. W takim razie możemy, ej, to jest prawdziwy survival, słuchajcie, jeżeli ktoś chciał prawdziwy survival, taki najbardziej prawdziwy, no to macie skyblocka, czyli ciężko o bardziej prawdziwy survival. Dobra, teraz robię sobie, słuchajcie, łopatę, bo oczywiście ona mi się przyda. Yy, drewna myślę, że będziemy mieli pod dostatkiem, to nie jest bariera, bo widzicie, mam tutaj już trzy sadzonki, do tego już mam więcej drewna niż mieliśmy w całej barierze, więc nie jest, słuchajcie, aż tak źle pod tym względem, dlatego podstawowy surowiec jako drewno będziemy mieli tutaj zagospodarowane.
Yy, to, to różni na pewno to od bariery, ale dobra, nie skupiajmy się na tej barierze. Najważniejsze jest to, że uciekliśmy z niej. O, w, te, w tym kontekście możemy się na niej skupiać, że, że już nas tam nie ma. Dobra, teraz na shifcie oczywiście, słuchajcie, jestem, bo się boję, gdzie się kończy. Gdzie się kończy, a gdzie się nie kończy. Dobra, także kopmy. Kopmy po prostu. Ej, serio, to jest takie dziwne uczucie. Nagle się nie boję o drewno. Nagle się nie boję o drewno. Zresztą patrzcie, słuchajcie, jakie my rzeczy tu robimy. Ajajajajaj, tutaj muszę oczywiście to zabudować, żeby mi nie spadło nic. Patrzcie, jakie, słuchajcie, my rzeczy robimy. Ja, ja se ogarniam normalnie skyblocka, gdzie ostatnie dni były spędzone jakąś chorą barierą i wykonywaniem naprawdę posranych zadań, a jeszcze wcześniejsze były wojną z Bobo, gdzie też naprawdę, słuchajcie, odcinki były hardkorowe. Jaka to jest w ogóle zwrot akcji? <laughs> To jest świetne, to mi się akurat podoba. Dobra, teraz tak, ostrożnie. Ja oczywiście jestem na shifcie, więc no, mam nadzieję, że, że, że nie będziecie mnie pośpieszać. Dobra, ej, to mi się akurat... Gościu, nie wiem, czy na... Nie no, chciałbym zostać na tym poziomie, więc na razie, słuchajcie, po prostu sobie skopię. Skopię to, nie wiem na... Ej, dobra, tutaj mogę sobie sprawdzić, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, jest pięć chyba, pięć albo sześć klocków grubości. A mogę też sprawdzić tutaj, że tutaj został jeden i drugi, dobra, czyli jeszcze jeden będzie do skopania w pożądalu. Czyli tak, ten mogę jeszcze spokojnie w takim razie skopać, okej. To tak, robimy pyk. Ej, no dobra, dirta też tu jest dużo, no ale na barierze też było dużo, tylko że nam się nie chciało go zbierać, bo raczej nie był nam do niczego potrzebny. Zaraz mi się łopata skończy, ale powinna mi starczyć na tego dirta, więc będzie spoko. Ile tam jest mobów? Patrzcie, jaki dokokszony szkielet. Tutaj szkielet trochę biedniejszy. Tutaj creeper, e, ko- kolejny szkielet, dwa pająki. Co tu się dzieje? No nie, no naprawdę widać, że jest kolorowo całkiem. I teraz tak, czy ja mogę to rozwalić? Nie. Nie, nie mogę. Dlatego mogę, słuchajcie, tylko zrobić coś takiego. Pixon. Dobra, to w takim razie ja to rozwalę w ten sposób, żeby oczywiście ta wyspa jako tako wyglądała. Okej, mogę w takim razie, słuchajcie, sobie y, skraftować kolejną łopatę. Chociaż przydałby się kobel. Mm, kurde, a żeby mieć kobla, to oczywiście będę potrzebował generatora, którego już raczej dzisiaj nie zrobię, bo boję się, żebym go zrobił źle, słuchajcie, muszę dokładnie sprawdzić. W sensie wiem, że to musi... Wiem, wiem co musi na co się lać, ale wie, sami wiecie, lepiej po prostu tutaj nie kozaczyć. Dobra, lecimy. Lecimy i już w następnym odcinku będę miał sporo kobla, no też, słuchajcie, no kopanie kobla na odcinku słabo to by wyglądało. Już wystarczy to, że, że robię takie rzeczy jak kopanie dirta. Dobra, zróbmy coś takiego, żeby to oczywiście fajnie wyglądało. Eee, I teraz tak, jeszcze zabudujemy sobie tutaj raz, dwa, jeszcze jeden paseczek, żeby było wszystko elegancko. No i dobra, ej, mamy jako tako moją wyspę skyblockową ogarniętą. Ej, no jest nieźle. O nie, o nie, o nie, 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 mordeczko, mord... Dobra, <laughs> ale słabo spadł. Szkielet myślał, że dojedzie Maciocha, co za, co za faja, co za lamus. Dobra, e, teraz tak, e, zgarnijmy sobie tak, nasionka, mamy bone meala, e, to niech tutaj zostanie, teraz mamy saplingi, czyli oczywiście te sadzonki. E, teraz tak, e, drewienko, wszystko odkładamy, wszystko, wszystko proszę mi odłożyć, tylko jedzonko chcę zachować, no i powiedzmy niech będzie ta łopata dirt. Teraz tak, biorę saplingi, e, no i tak, se postawię tutaj, nie! Nie, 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 mordeczko, dobra, muszę go rzucić. Tak! Dobra, udało się.
U, mi misja zakończona sukcesem. No nie, no dlaczego oni tu idą? Dobra, słuchajcie, zro zrobimy coś takiego. Nie! Okej, kolejny spadł. Co tu się dzieje? Ej, w nocy Skyblocka? Nie. Nie, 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 absolutnie ja się na to nie zgadzam. E, zjedzmy sobie coś. Zjedzmy sobie, gdybym miał łóżeczko, to jeszcze spoko, bo wiadomo, jestem sam. Teraz tak, weźmiemy sobie bone... No dobra, zombiak akurat jest spoko, patrzcie, i co on teraz zrobi? Czy on spadnie teraz? Czy on się zablokuje po prostu? Co za lamus, dobra. Yy, wezmę sobie bone meala, no i po prostu se w takim razie... Okej, yy, wyrosnę, wyrosnę to, pyk, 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 pyk. Wow! O, ale się przestraszyłem, że spadnę. Ale się przestraszyłem, że spadnę, słuchajcie, to jest naprawdę stres, ja jestem tutaj sam, no i oczywiście podstawę Minecrafta ogarniam, wbrew temu, co niektórzy myślą. Ogarniam podstawę Minecrafta, ale to jest stres, bo Skyblocka nie grałem albo kilka lat, i to takich kilka dobrych lat, albo wręcz nigdy Skyblocka nie grałem. Jestem tutaj sam, nie mam pomocy, żeby mnie ktoś, nie wiem, ubezpieczał, ale patrzcie, idzie całkiem nieźle, mm, więc y, możemy sobie rozbudować tę wyspę dirtem. Potem oczywiście będzie to trzeba wszystko rozwalać i zastępować koblem, półpłytkami z kobla, ja, ja słuchajcie, to wiem. No ale póki co nie mam generatora, nie będę go teraz y, robił, także rozbudujmy sobie tym dirtem, co mamy. A najwyżej to, co teraz tutaj robię, przerobimy na sad, bo, bo sady na Skyblocku też są oczywiście mega ważne, żeby mieć mm, drzewa. Także to jest istotne. Yy, rozbudujemy sobie w takim razie tę wysepkę i na przykład tutaj Macioch chce postawić drewienko, znaczy drzewko. Ej, no co tu się dzieje? Ej, kolejka jest do mnie, no patrzcie, słuchajcie, no cała kolejka się do mnie ustawia. Ej, ja rozumiem, słuchajcie, no Macioch, wiadomo, tutaj taki Macioch Cox, taki szanowany ma- <laughs> Minecrafter. <laughs> Oczywiście się śmieję, ale słuchajcie, no taka kolejka tutaj fanów do mnie, no naprawdę, słuchajcie, mi miło, czegoś takiego to się nie spodziewałem. Dwa creepery, jeden zombiak, no naprawdę, szaleństwo, słuchajcie, dobra, róbmy drzewko. Wow! Mam duże drzewo, mam duże drzewo, dobra, wygrałem, słuchajcie, wygrałem w tym momencie Skyblocka, totalnie wygrałem. E, możemy sobie w takim razie, jak jestem już taki, taki potężny na tym Skyblocku, zrobić siekierkę drewnianą, zawsze nam, słuchajcie, troszkę szybciej pójdzie. Ej, duże drewno, drzewo mi się zrobiło, ale jazda, ale świetnie, dobrze, dobrze, to mi się bardzo podoba, także... To tylko pokazuje, kto będzie najlepszy na tym Skyblocku. Cały czas oczywiście zostaje zagadka, czy ten zielony gość to jest Herobrine. Yy, póki co mam wyraźne powody, żeby tak sądzić, ale, ale nie będę się na tym skupiał, bo mam poważniejsze kłopoty, słuchajcie. Moimi kłopotami pierwszymi jest tak, co ja tutaj robię yy, i czy, czy tutaj chłopaki są. Mam, mam nadzieję, że tak. Ma, mam nadzieję, że oni tutaj są. Yy, a że agent i Elvis tutaj dołączą, że będą wiedzieli, no bo kurde, nie wiadomo, słuchajcie. Może on, ten Herobrine, jeżeli byłby tym zielonym gościem, on by nas tutaj tak odseparował od siebie, no nie? To by miało, słuchajcie, sens. To by miało sens, tak mi się wydaje. Także wszystko jest możliwe tak naprawdę na tym serwerze. To jest jakaś masakra, jakieś Pakistańczyki, nie, nie wiem skąd się ci ludzie biorą, siedzą sobie przy komputerku i po prostu się włamują do nas na serwer.
Ale też piszą po polsku. Może używają jakiegoś słownika, no to też jest, słuchajcie, możliwe. To jest możliwe, albo, albo nie wiem, żyjemy w symulacji po prostu. <laughs> Dobra, szkoda, słuchajcie, że nie mam kamienia, ale nie chcę kraść od tego kogoś, bo boję się, że to nie jest Abra i Bobo i że będzie ten ktoś zły. Także wolę tak nie zaczynać, słuchajcie, jakiejś relacji. A jeżeli to jest Abra i Bobo, to też tak naprawdę mogliby być źli. Dobra, poproszę tego klocka. Halo, spadł? Ja go zebrałem? Nie wiem, nie wiem, nieważne. Dobra, rozwalajmy to. Patrzcie, ile drewna tutaj jest. To drzewo po prostu wygrywa grę. To drzewo jest po prostu najlepsze. Kocham to drzewo, słuchajcie. Nigdy ich nie lubiłem w Minecrafcie, no bo się długo zbierało i wiecie, to no takie słabe, słabe to było. A teraz po prostu dziękuję bardzo serdecznie. Okej, o nie, jeszcze tam daleko jest. Dobra, to już nie będę go zbierał. Teraz poproszę jeszcze te bliższe, ale... Ej, słuchajcie, naprawdę, tutaj jest ze trzydzieści klocków drewna, to jest... To jest chore, dobra. To ja nie, nie muszę już robić sadu żadnego, żeby mieć drzewo. Absolutnie, słuchajcie, wystarczy, że ja sobie zrobię jedno. Jazda bez trzymanki, dobra, patrzcie, ile tam jeszcze tego jest. A tylko szybko! Ta, słuchajcie, siekierka jest straszna, drewniana. Pierwszy raz chyba w życiu korzystam z drewnianej siekierki. Czy coś jeszcze tutaj zostało? Okej, tutaj mogę rozwalić, dobra, pyk, pyk, jeszcze to sobie rozwalimy. Może spadnie akurat na... Dobra, rozwalimy to. I teraz może akurat spadnie na tego dirta, a jak nie spadnie, to już, słuchajcie, trudno. Ej, no naprawdę tam jeszcze jest, dobra, słuchajcie, to w takim razie ja już to oleję, dokończę to samemu. Ale sami zobaczcie, ile ja mam. I nawet jabłuszko mam! Nie no, świetnie, dobra, sami zobaczcie, słuchajcie, że ja jak z, dokończę to drzewo, to będę miał prawie stak kłody. Więc jest naprawdę hardkorowo. E, sadzonek mam też całkiem nieźle, bone meale mi zostały, jest jedzonko, także mordeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie kanał, ponieważ oczywiście jest ustawa, że macie tylko trzy sekundy na zasubskrybowanie od teraz. trzy, dwa, jeden. No i słuchajcie, kto zasubskrybował, ten może spać spokojnie, kto nie... Puk, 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 o trzeciej w nocy od, od, od jakichś urzędasów, no bo to jest, słuchajcie, ustawa, ja was tylko informuję. No i yy, będzie mi miło, jeżeli wbijecie na mój dodatkowy kanał Macioch Plus, który macie tam w opisie. I tak jak mówię, słuchajcie, jakby nic nie mówię, ale mogę tylko pokazać. Także do następnego, yo!